Na początku drugiej wojny światowej brytyjski wywiad poniósł dotkliwą porażkę. Dwaj wysocy funkcjonariusze zostali aresztowani przez niemiecką służbę bezpieczeństwa i zdradzili największe tajemnice. Cała sprawa miała tak ważne następstwa, że wiele dokumentów pozostanie utajnionych aż do dwa tysiące piętnastego roku.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu zet.
Policjant na posterunku w holenderskim granicznym miasteczku Oirschot wskazał dwóm niemieckim podróżnym niewielki stolik.
Proszę, aby panowie położyli wszystkie rzeczy na tym stole.
Gdy opróżniali kieszenie, celnik starannie przeglądał ich walizeczki, nie znajdując jednak nic podejrzanego. Sprawdzanie jeszcze trwało, gdy policjant wyszedł do pokoju obok. Tam stał mężczyzna, obserwujący przez szparę w drzwiach scenę przeszukania. Był to porucznik Dirk Klop z holenderskiego wywiadu. Policjant zwrócił się do niego.
Są czyści. Mają dokumenty na nazwisko Schemmel z korpusu transportowego i Hausmann, kapitan z oddziału medycznego. Nie mają broni, radiostacji ani aparatury podsłuchowej. Są czyści. A w ogóle chyba to nie są Niemcy, tylko Austriacy.
Skąd takie wrażenie?
Mówią z takim śpiewnym austriackim akcentem. Mieszkałem przez wiele lat w Niemczech.
Przetrzymajcie ich parę minut i wypuśćcie. Gdzie jest telefon?
W dyżurce.
Porucznik Klop nie znalazł się przypadkiem na granicznym przejściu. Został przydzielony do tej operacji, gdy brytyjski wywiad zgłosił się do holenderskiego z prośbą o pomoc w sprawdzeniu niemieckich wysłanników przybywających na tajne negocjacje i zapewnieniu bezpieczeństwa brytyjskim agentom. Klop podniósł słuchawkę telefonu. Dzwonił do szefa holenderskiego wywiadu.
Panie pułkowniku, melduje się porucznik Klop. Jestem w Oirschot. Sprawdziliśmy niemieckich wysłanników. Nie mam zastrzeżeń. To są Austriacy.
Mylił się. Niemcy znakomicie maskowali swą tożsamość. W rzeczywistości był to S S Brigadeführer Walter Schellenberg, szef wywiadu zagranicznego Służby Bezpieczeństwa, oraz jego przyjaciel, profesor Max de Crinis, lekarz ze szpitala Charité w Berlinie. Po szczegółowej kontroli wsiedli do samochodu i pojechali do Arnhem, gdzie mieli spotkać się z brytyjskimi agentami. Cała sprawa rozpoczęła się w końcu września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy doktor Fischer, niemiecki uchodźca przebywający na emigracji w Paryżu, gdzie znalazł się w trzydziestym trzecim roku, uciekając przed represjami, poinformował ambasadę brytyjską, że niemieccy antyhitlerowcy poszukują kontaktu. Szef brytyjskich tajnych służb Stuart Menzies wyznaczył majora Payne'a Besta i kapitana Henry'ego Stevensa. Byli to dwaj najlepsi agenci Secret Service pracujący w wywiadzie od końca pierwszej wojny światowej.
Sygnałem dla Niemców, że wywiad brytyjski zaakceptował propozycję spotkania, miało być dwukrotne nadanie w niemieckojęzycznej audycji radia B B C zdania Hier ist London. Oznaczało to, że brytyjscy agenci oczekiwać będą na gości z Niemiec siedemnastego października. Tego dnia na granicy stawił się mężczyzna, który stwierdził, że przyjechał tylko, aby rozeznać teren i na właściwe spotkanie za trzy dni przybędzie generał von Wietersheim. Best i Stevens sprawdzili to nazwisko. Rzeczywiście generał Gustav von Wietersheim był dowódcą czternastego Korpusu Pancernego, ale w Londynie nie wiedziano nic o jego powiązaniach z opozycją antyhitlerowską. Było to naturalne, że generał ukrywał swą wrogość wobec Hitlera. Rokowania rozpoczęły się dwudziestego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w nadgranicznym holenderskim miasteczku. Brytyjczycy wpadli w zasadzkę.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
dwudziestego października w nadgranicznym holenderskim miasteczku Dinxperlo dwaj brytyjscy agenci, major Best i kapitan Stevens, na próżno oczekiwali na przybycie generała von Wietersheima. Zamiast niego stawili się dwaj mężczyźni, których nazwiska nic Brytyjczykom nie mówiły. Major Best, doświadczony pracownik wywiadu, wiedział, że w tym zawodzie nie można nikomu ufać. Podejrzany wydawało mu się, że Niemcy, którzy tak zabiegali o rozpoczęcie negocjacji, nagle zwlekają z przysłaniem ważnego przedstawiciela. Doktor Fischer zagwarantował, że słyszał o nich jako przeciwnikach Hitlera. Brytyjczycy wciąż mu wierzyli i to wystarczyło, aby podjęli rokowania. Rozmawiano o obaleniu Hitlera i przejęciu władzy w Niemczech przez wojsko. Major Best przedstawił brytyjskie stanowisko.
Rząd brytyjski zdecydowany jest zakończyć wojnę z Niemcami. Pod warunkiem, że granice europejskie wrócą do stanu sprzed tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. A więc wycofacie się z Polski, Czechosłowacji i Austrii. A jakie propozycje przygotowała strona niemiecka?
Armia niemiecka gotowa jest sformować demokratyczny rząd, w skład którego wchodziłby co prawda Adolf Hitler, ale jako marionetka. Jest to konieczne, gdyż tylko w ten sposób zdołamy zyskać poparcie społeczeństwa. Właściwa władza będzie w rękach wojska. W tej chwili podstawowym problemem dla nas jest uzyskanie zapewnienia, że Wielka Brytania nie zaatakuje nas, gdy będziemy borykali się z wewnętrznymi problemami, jakie oczywiście pojawią się w dniu zmiany władzy.
Czy możecie udzielić takiej gwarancji?
Nie mam żadnych instrukcji w tej dziedzinie. Oczywiście skonsultuję się w tej sprawie i na następnym spotkaniu dam odpowiedź. Proponuję, żeby odbyło się w Hadze i żeby był tam generał Wittersheim.
Dla nas dogodniejsze są spotkania na granicy. Pan rozumie. Względy bezpieczeństwa.
Ta rozmowa powinna zaalarmować Brytyjczyków. Projekt pozostawienia Hitlera na czele nowego rządu utworzonego przez spiskowców mógł być tworem całkowitej naiwności lub nazistów, którzy bali się nawet myśli, że ich Führer może zostać odsunięty od władzy. Bez wątpienia Best i Stevens byli zbyt wytrawnymi agentami, aby nie zwrócić na to uwagi. Poza tym zaczynali podejrzewać, że dwaj Niemcy nie są oficerami Wehrmachtu, choć starali się zachowywać jak najbardziej poprawnie. Best zwrócił się do swojego kolegi, gdy pozostali sami.
Odnoszę nieodparte wrażenie, że oni są nazistami albo oficerami S S. Zręcznie maskują swój charakter, ale i tak wychodzi to z nich przy każdym słowie. Chcą obalić Hitlera i pozostawić go w rządzie. To bzdura.
Taką opinię przekazał do Londynu. Jednakże premier Neville Chamberlain nie miał zamiaru przerywać rokowań z niemiecką opozycją. Brytyjski polityk zagubiony w tym, co stało się w Europie we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, zdając sobie sprawę ze słabości brytyjskich sił zbrojnych, naiwnie wierzył, że doprowadzenie do zamachu stanu w Niemczech i usunięcie Hitlera jest możliwe. Dlatego Best i Stevens brnęli w grę, która miała zakończyć się dla nich tragicznie. Polecono im kontynuować tajne rokowania. Starali się zmniejszyć niebezpieczeństwo i sprawdzać niemieckich emisariuszy jak najdokładniej. Dlatego przed spotkaniem w holenderskim miasteczku na ich prośbę policja przeszukała bagaże i kieszenie Niemców, którzy przybyli na kolejną rundę rokowań w końcu października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Negocjacje trwały przez cały wieczór. Wydawało się, że Brytyjczycy powoli nabierają zaufania do niemieckich wysłanników. Już następnego dnia kapitan Stevens dał Niemcom radiostację, za pomocą której mogli porozumiewać się z placówką wywiadu w Londynie, szyfry oraz nadał kryptonim O N cztery, jakim mieli sygnować swoje wiadomości. Pierwszy szyfrogram od Niemców nadszedł czwartego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Informował, że generał, co miało oznaczać generała Gustawa von Wietersheima lub Ludwika Becka, gotów jest do odbycia podróży do Londynu dziewiątego listopada. Pozostały do ustalenia sprawy zorganizowania przerzutu, zapewnienia bezpieczeństwa i tajemnicy całej wyprawie. Ostatecznie ustalono, że dziewiątego listopada generał przybędzie do Cafe Bacchus w miasteczku Venlo na niemiecko-holenderskiej granicy. Stamtąd miał pojechać na lotnisko, aby samolotem udać się do Londynu. Nie sposób ustalić, dlaczego Best i Stevens popełnili kardynalny błąd, zgadzając się na spotkanie na granicy niemiecko-holenderskiej. Było to dla nich najbardziej niebezpieczne miejsce. W tym czasie w Monachium doszło do wydarzenia, które niespodziewanie zmieniło bieg akcji.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu zet.
Walter Schellenberg, szef wywiadu S S, który z takim powodzeniem udawał przed brytyjskimi wysłannikami przedstawiciela antyhitlerowskiej opozycji, wrócił do Berlina wieczorem ósmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Był bardzo zmęczony i szybko położył się spać. Telefon przy łóżku zadzwonił tuż po północy.
Mówi Himmler. Wieczorem koło ósmej był zamach na życie Führera. Bomba wybuchła, gdy Führer skończył przemawiać do starej gwardii partyjnej w Bürgerbräukeller w Monachium. Kilku towarzyszy partyjnych zostało zabitych, a uszkodzenia są duże. Nie ma wątpliwości, że za tym kryją się brytyjskie tajne służby. Hitler mówi, i to jest rozkaz, że gdy jutro spotka się pan z brytyjskimi agentami, ma pan ich aresztować i natychmiast przywieźć do Niemiec.
Ależ Reichsführer, Anglicy wpadli w naszą zasadzkę i brną dalej. Ta gra może przynieść wielkie...
Schellenberg, upominam pana. To rozkaz.
W słuchawce zapadła cisza. Dopiero nad ranem Schellenberg poznał wszystkie szczegóły minionego dnia. ósmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler przyjechał swoim specjalnym pociągiem do Monachium. W południe odwiedził w szpitalu panią Unity Valkyrie Mitford, brytyjską arystokratkę, zagorzałą nazistkę, która na wieść o wybuchu wojny między jej ojczyzną i Niemcami usiłowała popełnić samobójstwo. O godzinie dwudziestej zero siedem wszedł do piwiarni Bürgerbräukeller, gdzie każdego roku odbywały się spotkania uczestników pierwszej próby zagarnięcia władzy w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. O godzinie dwudziestej dwanaście, wcześniej niż zwykle, Hitler rozpoczął przemówienie, które trwało do dwudziestej pierwszej zero osiem. O dwudziestej pierwszej dwadzieścia dwie wyszedł z piwiarni. Osiem minut później eksplodowała bomba ukryta w centralnym filarze piwnicy, powodując zawalenie stropu. Wybuch zabił osiem osób i ranił sześćdziesiąt. Führer dowiedział się o próbie zamachu na jego życie dopiero gdy pociąg zatrzymał się w Norymberdze. Powiedział: teraz jestem zadowolony. Fakt, że wyszedłem wcześniej niż zwykle, dowodzi, iż opatrzność chce, abym osiągnął swój cel. Rzeczywiście zawdzięczał życie wyjątkowemu zbiegowi okoliczności, gdyż w poprzednich latach rozpoczynał przemówienie o godzinie dwudziestej trzydzieści, a kończył tuż przed dwudziestą drugą. Jednakże tego wieczoru ze względu na mgłę musiał zrezygnować z podróży lotniczej z Monachium do Berlina i jechać tam pociągiem. Nawet specjalny pociąg, jakim podróżował Hitler, musiał stosować się do rozkładu jazdy, a ten przewidywał odjazd z Monachium o dwudziestej pierwszej trzydzieści jeden. Dlatego Hitler opuścił piwiarnię ponad pół godziny wcześniej.
Jeszcze tej samej nocy na granicy ze Szwajcarią niemiecka straż zatrzymała człowieka, u którego znaleziono fotografię piwiarni z kolumną oznaczoną krzyżykiem. Georg Elser, stolarz, przyznał się, że chciał zgładzić Hitlera. Do dzisiaj jednak nie ma pewności, czy działał sam, czy też kierowało nim Gestapo, realizując plan Hitlera. Przez wiele lat podejrzewano bowiem, że zamach został przygotowany przez niemieckie tajne służby jako pretekst do zaatakowania Zachodu. Miałby o tym świadczyć szczególny sposób, w jaki potraktowano Elsera. Ocalił życie i umieszczono go w obozie koncentracyjnym w Dachau, gdzie przebywał do końca wojny na specjalnych prawach. Zamordowano go dopiero przed zajęciem obozu przez Amerykanów. Wszystko jednak wskazuje na to, że Elser działał sam. Przez miesiąc co noc zakradał się do piwiarni, gdzie wydrążył wnękę w filarze. Umieścił w niej ładunek wybuchowy uruchamiany mechanizmem zegarowym schowanym w korkowej obudowie, aby nikt nie usłyszał tykania. Wszystko zaplanował bardzo precyzyjnie, ale nie mógł przewidzieć, że tego dnia będzie mgła i Hitler wyjdzie wcześniej. Początkowo podejrzewano, że Elser był brytyjskim agentem lub działał w porozumieniu z Brytyjczykami. Dlatego Hitler skojarzył zamach z negocjacjami na granicy i postanowił zakończyć je. Zapewne uznał, że jest to dla niego zbyt niebezpieczne. Walter Schellenberg był niezadowolony. Odniósł wielki sukces, zyskując zaufanie brytyjskich wysłanników. Wszystko wskazywało, że w najbliższym czasie uda mu się dotrzeć do niemieckich spiskowców, którzy rzeczywiście planowali obalenie Hitlera. Liczył, że brytyjscy agenci w swej naiwności dostarczą dowody przeciwko admirałowi Wilhelmowi Canarisowi, jednemu z przywódców antyhitlerowskiej opozycji. I nagle ta wspaniała gra musiała zostać zakończona, gdyż tego życzył sobie Führer. Schellenberg zadzwonił do szefa Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy, Reinharda Heydricha, który już wiedział o rozkazie uprowadzenia brytyjskich agentów. Heydrich powiedział:
Dam panu najlepszych ludzi i do tego Alfreda Naujocka. Chcę uczestniczyć w naradzie na temat planu akcji. Proszę przyjść do mnie za pół godziny.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Była noc ósmego listopada, gdy Walter Schellenberg, szef wywiadu S S, stawił się w gabinecie szefa Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy Reinharda Heydricha.
Schellenberg? To Alfred Naujocks, szef podsekcji w Wydziale Szóstym.
Schellenberg skinął głową. Znał Naujocka i obawiał się go. Był jak dzikie zwierzę spragnione zdobyczy. Bezwzględny awanturnik miał na swoim koncie wiele zbrodniczych akcji.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zabił niemieckiego dysydenta Rudolfa Formisa, nadającego antynazistowskie audycje radiowe z Czechosłowacji. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dowodził atakiem esesmanów na niemiecką radiostację w Gliwicach, o co oskarżono Polaków. Reinhard Heydrich mówił dalej.
Schellenberg, pan zna teren, na którym ma nastąpić spotkanie. Proszę przedstawić swój plan.
Niewiele miałem czasu na przygotowanie tej operacji. To jedynie szkic, nad którym będę jeszcze pracować. Uważam, że musimy zgromadzić kilka samochodów po naszej stronie granicy. Anglicy mają przyjechać do Café Bacchus o godzinie czternastej. Będę oczekiwał na nich, aby niczego nie podejrzewali. Na mój znak ruszą nasze samochody. Jeden z nich, w którym bez wątpienia będzie Obersturmführer Naujoks, zablokuje im drogę.
Mogą wówczas uciekać w drugą stronę.
Uliczka jest za wąska, aby na niej zawrócić. Mogą jechać na wstecznym, ale jeżeli Naujoks włączy się do akcji wystarczająco szybko, to nie sądzę, żeby to im się udało. W tym czasie nasz oddział w samochodach stojących po naszej stronie granicy zapewni nam osłonę.
Sądzi pan, że zdołają powstrzymać holenderską Straż Graniczną, jeśli ci zechcą przyjść z pomocą Anglikom?
Musimy dokonać porwania tak szybko, żeby Holendrzy nie zdążyli zareagować. To jest warunek powodzenia operacji.
Całością sił będzie dowodzić Obersturmführer Naujoks. Powodzenia, panowie.
dziewiątego listopada esesmani ukryci w trzech czarnych Mercedesach po niemieckiej stronie granicy oczekiwali na sygnał od Schellenberga, który udał się do kawiarni. Usiadł przy stoliku i patrzył na pustą, wąską uliczkę. Osiem minut po czternastej pojawił się niebieski samochód. Siedziało w nim czterech mężczyzn. Schellenberg znał dwóch, Besta i Stevensa. Kim byli pozostali? Czyżby Anglicy, przeczuwając coś, przyjechali z obstawą? W samochodzie był jeszcze porucznik Dirk Klop i holenderski kierowca. Schellenberg, choć zaniepokojony obecnością dwóch nieznanych mężczyzn, postanowił nie odwoływać akcji. Jechali wolno, bacznie obserwując ulicę. Nie dostrzegli jednak nic podejrzanego i zatrzymali się przed kawiarnią. Schellenberg podniósł się z miejsca i założył kapelusz. I w tym momencie z niemieckiej strony ruszyły Mercedesy. Esesmani zaczęli strzelać w powietrze, aby zmusić holenderską straż graniczną do zejścia im z drogi. Pasażerowie niebieskiego auta zorientowali się w zamiarach Niemców, ale na ucieczkę było już za późno. Mercedes Naujoksa zatarasował im drogę, a esesmani dopadli do drzwi samochodu i wyciągnęli z wnętrza Besta i Stevensa. Zakuli ich w kajdanki i zaczęli ciągnąć w stronę swojego auta. Naujoks dostrzegł mężczyznę kryjącego się za karoserią samochodu. Był to Dirk Klop, który wyciągnął pistolet i wymierzył w Niemców. Naujoks strzelił i trafił go śmiertelnie. Cała operacja trwała tak szybko, że holenderska Straż Graniczna nie zdążyła interweniować. Mercedes z porwanymi, którego kierowca nie mogąc zawrócić na wąskiej uliczce na wstecznym biegu ruszył do niemieckiej granicy, po kilkunastu sekundach znalazł się w bezpiecznej strefie.
Jeszcze tego samego dnia przewieziono Besta i Stevensa do kwatery Gestapo na Prinz Albert-Strasse w Berlinie. Zdradzili dużo tajemnic brytyjskiego wywiadu. Prawdopodobnie Stevens, który wiedział więcej od Besta, podał nazwiska swoich szefów z Londynu, w tym Stuarta Menziesa, rezydentów wywiadu w zachodniej i środkowej Europie, informacje na temat wielu agentów brytyjskich w Niemczech. Niemiecki kontrwywiad poznał nazwiska brytyjskich agentów działających w Belgii i Holandii oraz ich powiązania z agencjami wywiadowczymi tych państw. Niemcy wykorzystali to jako pretekst do agresji na Belgię i Holandię. Nie wiadomo, czy Best i Stevens znali nazwiska niemieckich generałów prowadzących działalność spiskową przeciwko Hitlerowi. Akta z ich zeznaniami zostały przejęte w końcu wojny przez aliantów, lecz do dzisiaj nie zostały ujawnione. Dopiero w dwa tysiące piętnastym roku dowiemy się, co dwaj brytyjscy agenci powiedzieli wrogowi. Obydwu zamknięto w obozie koncentracyjnym, gdzie przetrwali wojnę. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku uwolniły ich wojska alianckie. Ich dalszy los pozostał nieznany. W Sylwestra tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Stuart Menzies, który dwa miesiące wcześniej zastąpił na stanowisku szefa wywiadu zmarłego admirała Sinclaira, otrzymał depeszę sygnowaną O N cztery, a więc nadaną przez Schellenberga za pomocą radiostacji, którą w czasie spotkań w Holandii Stevens i Best przekazali niemieckim kolegom. Schellenberg pisał:
Negocjacje, jakkolwiek długo by nie trwały, z zarozumiałymi i głupimi ludźmi są nudne. Dlatego zapewne rozumiecie, że przerywamy je. Załączamy serdeczne pożegnania od waszej kochającej niemieckiej opozycji. Gestapo.
Menzisowi, którego kariera omalże nie została przerwana wypadkami w Venlo, pozostało jedynie przełknąć ten niewybredny żart. On rozumiał, że porwanie brytyjskich oficerów, choć efektowne dla Niemców i bolesne dla brytyjskiego wywiadu, było w istocie porażką Schellenberga, który prowadząc dalej grę mógł wyrządzić znacznie większe szkody Brytyjczykom. Dlatego po przeczytaniu depeszy Stuart Menzies kazał ją pieczołowicie schować do archiwum.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.